Kurwa, i tak w teamie.
Czyli co?
Nie, wszyscy się...
Rewolwer kupuję.
Weź chłopie, Jacek
Dwóch zabije.
Ej.
co, Jacek co chłopie mi flashuje.
Ja mida flashuję, no.
Oni trzy...
Jacek to jest pag pago normalnie.
Dobra, ej, ja wam pokażę sztuczkę po tym meczu, dobra? Znaczy po tej rundzie.
No dobra, dobrze się puścić i będziesz na midzie.
O, <laughs> gdzie, gdzie się zrespisz na midzie? Na sajcie?
Na midzie, no, na midzie.
Białą mają?
Ała.
<laughs>
Dobre biało im dałem.
Spoko.
Ej, mid! A, to nie wiem.
Kto jest na A? Znaczy na B.
Dobra, B, A jest czysto, to będzie B.
Nikt, oni.
Oni.
Ja mówię, oni, oni B wchodzą.
Smoke B, jeden B.
Terroryści.
Wszedł.
Ktoś na pewno tam będzie.
Dostał jeden.
You know, you know.
Ja chłopie dojeżdżam.
Uuu, ale dostał pika.
Dobra, jedziemy.
Ja ładuję.
Wjeżdżamy T B, jak go...
Ale rozdaje, ty! Czysto. Przynajmniej na razie.
No to co?
No.
Eee, full auto!
Wow!
Ej,
Nie!
<laughs>
pomyliłem się, sorry.
Ła!
Ła!
Eee, mamy.